Oczywiście mamy specjalny czas, jak zwykle zresztą, przez ileś tam lat. Tutaj specjalnie to dodam. Ostatnimi czasy generalnie, no, ten listopad szedł już takimi wielkimi krokami przez cały rok, aż w końcu dotarliśmy do, jakby jesteśmy na przeddniówku rozdzielenia tak zwanych linii czasowych. Oczywiście tutaj odniosę się do tego, że um, chyba poszło coś nie tak. Specjalnie szykowałam się na ten, że tak powiem, temat na dzisiaj, żeby to jeszcze właśnie w tym czasie udostępnić, dlatego że wszyscy, którzy oczywiście idą tą percepcją, <laughs> ja nie będę tutaj opowiadać za innych, którzy się wypowiadają w sensie takim ezoterycznym czy jakimś tam alternatywnym. Tutaj należy zwrócić uwagę na to, dlaczego w ogóle są też te elementy podane. Wielokrotnie to również obalałam sobie w głowie w sensie tego, żeby, znaczy nie ob-, w pewnym sensie odczepiałam ten element infekcji. I teraz tutaj należałoby trochę się cofnąć do przeszłości, a mianowicie do około, no prawie sto lat wcześniej. Um, tutaj jest to y, związane wszystko z aktywnością Słońca. Teraz ak- aktywność Słońca y, mniej więcej co jedenaście lat y, jakby ma swoje apogeum, czyli jest to pewien rodzaj jakby wyrzutów plazmy ze Słońca i tak dalej, tych, tych elementów. I to nie jest nic dziwnego, że te mikro tak zwane powiedzmy wyrzuty, bo to tak można ująć, mają dość duże jakby znaczenie i wpływ na ludzi. Ma to oczywiście, czyli apogeum aktywności zawsze się wiąże z pandemią, czyli z jakąś chorobą na świecie. Jest to odnotowane, można sobie to znaleźć.
Czy te, te cykle słoneczne to nawet można sobie, możecie sobie wpisać na Google cykle słoneczne,
Solarne
solarny wykres i tam na przykład w, w dwudziestym wieku będziecie mieć, albo jeszcze tam wcześniej te, te wykresy, jak to tam też ich wysokość, wielkość, moc, natężenie.
wzrasta. No i co wtedy się dzieje? Oczywiście w momencie, kiedy jesteśmy w danej, w danym uniwersum, Specjalnie to będę teraz tutaj mówić, bo to jest modne słowo, uniwersum tak zwanego zainteresowania, no powiedzmy świata, w którym nas interesuje, czyli jesteśmy w strefie alternatywnej, no to nie ma nic dziwnego, że tutaj raczej nas nie interesuje nic więcej, oprócz tego, że wszystkie teorie spiskowe nam się walą na łeb, no i mamy problem potem z myśleniem, czyli z rozróżnianiem. Nie sięgamy już do nauki, która była lub rzeczy, które były kiedyś, bo tutaj w tej strefie uniwersum wszystko jest przekłamane. I wszystko jest jakby nie tak. W dwa tysiące dwunastym było podobno no, takie bardzo, bardzo duży jakby rozbłysk teoretycznie na Słońcu, no i tam coś się jakby um, zadziało takiego, no i że tam NASA i w ogóle i że jakieś nie wiadomo co.
Nie?
Tutaj będę się odnosić do tego, żeby zacząć myśleć, co tu się wydarzyło wcześniej i teraz elementy tak zwane, e, powiedzmy, że dość trudne, czyli ten trudny element to może być element, który wiąże się z czymś takim jak takie coś jak, że mamy nie takie informacje jak trzeba, czyli informacje, które do nas dochodzą, na przykład karmimy się jakimiś rzeczami, które ewentualnie są też straszące. Teraz tutaj się odniosę do strefy straszenia. Teraz strefa straszenia na zasadzie tego, że ludzie się boją, że nie przejdą do pięć D na przykład. Że zostaną w trzy D albo zostaną skasowani, albo że jak nie zdążą z czymś tam, czyli z jakimiś warsztatami, wiedzą i tak dalej, no to będzie źle.
Tak, tak, tak. Tam na, na różnych kanałach widziałem tam. Szybko przyjdźcie do mnie, żebyście jeszcze zdążyli przejść, tam to się jeszcze da zrobić, przyjdźcie na, na warsztat albo na coś tam. Doskonały, doskonały czas na zbijanie interesów i tak dalej.
Doskonały. Ale nie, zasilcie ich, bo oni po prostu muszą dostać swoje. Idźcie na te warsztaty, nie ma co się w ogóle. Możecie się uczyć, robić różne rzeczy.
Pewnie, że może.
Nie ma problemu. Żadnego. To jest w ogóle, ja uważam, że trzeba wszędzie chodzić. Wszędzie, jak macie pieniądze, trzeba chodzić, wydawać tam i tyle, bo to, to zawsze jest jakaś inwestycja.
A z drugiej strony w ogóle nie ma sensu też nigdzie chodzić.
Nie, no.
Będziemy jak w sądzie. Nie w, nie w sądzie, tylko sonda, taki program był.
No nie możesz. A sądzie.
I tam oni się zawsze spierali.
No, że, że
Ja w sumie na początku Ezodresa miałem taki pomysł, żeby właśnie, żeby to tak wyglądało trochę, że my się trochę spieramy, ale to tak nie wyszło.
przecież tak się spieramy.
Ale nie na wizji.
Na wizji też czasami.
No dobrze, no to możemy się pospierać. Już widzę, że ci słabo. Jest ci słabo po prostu.
Strasznie ciepło, tak na...
Tak ci słabo, ojej. Bo siedzisz koło pieca.
No tak.
To może się napij czegoś.
O czym mówiłaś?
No bo wybiłeś mnie, no.
Yy...
Banana tu przyniosłeś na stół, nie wiem po co. Banan właściwie to jest bardzo ciekawe stworzenie.
Ba- banan trzyma mi komórkę.
Dobrze, i teraz tutaj e, odniosę się do tego, że e, oczywiście dużo osób myśli, że nie przejdzie do pięć D. Nawet dzisiaj miałam panią, która ba- bała się, że nie ma duszy, że nie przejdzie do pięć D, więc e, przejdźmy do pytań.
O pytań. No to, to co sądzicie o naukach Kejlonty Ashayany?
Serio? Naprawdę mam odpowiadać na ten temat? Dobrze, y, zrobiłam tutaj krótki wstęp. Mam nadzieję, że będzie to y, też przydatne. Staram się nie wchodzić innym w drogę ich, tak zwaną, jakąś wizję lub coś w tym stylu, ale czasami y, jesteśmy po prostu na kolizyjnej. Uważam, że y, nie należy jakby też iść w fantazję. To jest bardzo duża rzecz, którą należałoby zauważyć. I teraz w momencie, kiedy, czyli w skrócie, ludzie się boją, że nie przejdą do pięć D. Czyli mówię do ludzi, którzy mniej więcej wiedzą, co jest pięć D, co jest trzy D i tak dalej, co by to nie oznaczało. I teraz tutaj jest pytanie odnośnie, co sądzimy o naukach kejlontycznych. Cały jakby element tak zwany kejlontyczny jest dla mnie elementem, jakby to nazwać, to nie jest moje tak zwane uniwersum. O tak to mogłabym ująć. Czyli wszystko, co tam jest zawarte, może być prawdą, natomiast absolutnie nie jest to moje. I teraz e, uważam, że e, to, co jest tam przedstawiane, e, może być dla niektórych interesujące. I nie będę tutaj jakby chyba więcej się wypowiadać na ten temat, natomiast je, robi to dużo szkody.
Tam, tam w, w ostatnim odcinku, tym, tym, tym większym, tym o, o aktualizacjach, tam, tam mówimy o, o, o tym
Um, nauki Ashayany są z poziomów właściwie, tutaj trudno, że tak powiem, powiedzieć, z jakiego to jest poziomu, dlatego że z, z przeciętnego, jakby powiedzmy, jakby wziąć takiego przeciętnego ludzika i jakby też zrobić z niego powiedzmy taką przeciętną jakość na, na świecie, no to nie jest dobrze.
też.
Więc jeżeli usłyszy on coś więcej niż wie, no to generalnie jest dla niego okej i może być to w miarę e, fajne. I teraz e, przez ostatni tydzień również e, chodziłam do stodoły, brałam książki <laughs> Ashayany i przeglądałam to coś, co tam jest napisane i rzeczywiście wygląda imponująco dla takiego przeciętnego Kowalskiego, bo jest tam masa wiedzy, która jest związana ze szczegółami, które również wyglądają naprawdę fajnie. Natomiast tam nawet w tych książkach jest to bardzo wyraźnie napisane, że w dwa tysiące siedemnastym nastąpi jakby pewien rodzaj przeskoku, prawda?
Mhm.
I teraz tutaj, gdzie bym tam nie szukała, mamy tych książek chyba ze cztery, czy tam trzy, nie ma ani słowa o tym roku, ani o jakby zrównaniu tych tak zwanych linii. Teraz te, no,
Ale, ale moment, moment, bo, bo, bo Ashayana przy-, przestała od tam po dwa tysiące dwunastym y, nagrywać i się udzielać, bo to było takie bardzo silny ruch i tak dalej.
tak.
I tam jak myśmy się tym zainteresowali, bo myśmy wcześniej tego w ogóle nie znali, tak, i chcieliśmy posprawdzać, co ona teraz robi, gdzie jest. I praktycznie nie było nic o niej wiadomo, te wszystkie strony, jakieś fora i tak dalej, to wszystko było martwe, tak jakby od tego dwa tysiące dwunastego, bo to się tak jakby, to co ona tam przewidywała, to się nie wydarzyło, tak? I teraz y, nie siedzimy dokładnie w tym, ale <clears throat> wydaje mi się, że ona znowu gdzieś tam nadaje, tylko ona zmieniła to, jak się nazywa, tak jakby pod inną postacią występuje, ale wiadomo, że to jest ona. I podaje jakieś chyba nowe rzeczy, więc możliwe, że znowu na następne lata i nowe daty znowu coś tam przepowiada.
E, trudno mi powiedzieć tutaj jak, znaczy trudno, nie trudno, ja nie chcę jakby wchodzić jakby w szczegóły tego tak zwanego poziomu wiedzy, który tam jest zawarty, dlatego że słuchają to różni ludzie. Teraz e, mogą mieć jakby e, też e, pretensje do tego, że ja im wchodzę na przykład na ich poziom postrzegania. Natomiast to są trudne rzeczy też energetycznie. I teraz tutaj jest ewidentnie, czyli zwrócę uwagę na to może tak jakby z innej strony, że na przykład ktoś mógłby chcieć ugrać coś na poziomie na przykład tej energii, która się dzieje po prostu zewnętrznie, czyli mamy po prostu zmiany na Ziemi, ponieważ mamy takie, a nie inne cykle w, w kosmosie.
Bo tutaj też, też pi-, ktoś pisze, że tutaj są też, że słyszał, słyszała o cyklach Słońca co jedenaście tysięcy lat i co sześć tysięcy lat. Mówi się o mikronowej Słońca i przebiegunowania przypadających na dwa tysiące trzydziesty, na dwa tysiące czterdziesty. Pole magnetyczne Ziemi osłabło chyba o dwadzieścia procent. Ale to są podawane jakieś informacje z ręki do ręki, z ucha do ucha i jeden drugiemu szepta. Też to z bardzo dobrego źródła, najlepiej jeszcze z kręgów wojskowych i z czegoś, i sobie tak podają i, i na ile te informacje są zawsze prawdziwe.
No, no dobrze, dobrze.
E, e, znaczy co do cykli, na pewno są cykle jakieś duże i małe i, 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 i mega duże, jakieś bardzo, bardzo, więc <clears throat> to nie ulega wątpliwościom.
Myśmy brali to, czyli te nasze jakby wiadomości są z książek, które były drukowane jeszcze w latach dziewięćdziesiątych.
A
W związku z czym mam tutaj jakby pewien rodzaj jakby pewności, że jest to raczej brane pod uwagę raczej z, mniej, z mniejszą modyfikacją, że tak powiem, tych danych.
o tej
Tak. I teraz ym, czy tu w ogóle jest jakiś problem? Czy jest problem, czy nie jest problem, czy, czy w ogóle o tym rozmawiać? Że problem polega na tym, że dużo osób słuchających tych, tych kanałów boi się, że na przykład nie przejdzie do pięć D. I teraz są tutaj rzeczy, które nie do końca jakby są dla nich korzystne, dlatego że wpływają to na, na ich psychikę na przykład. Psychika po prostu cierpi na tym, że no, się coś dzieje i tak dalej i mają jakieś dziwne pomysły na przykład w związku ze sobą. Czyli już jest wszystko przegrane, ja się do niczego nie nadaję, w ogóle, w ogóle nie będą e, chcieli mnie tu, czy tam, siam, w ogóle. No i oczywiście jeszcze jest ta cała słynna spirala, y, która ma jakby y, za zadanie w pewnym sensie, y, że, że ci jedni przeskoczą na jedną spiralę, a drudzy zostaną na, z, z tą całą spiralą negatywną. I teraz to jest takie bardzo też interesujące i straszne. W tym momencie również tak zwana cała strefa ezoteryki, powiedzmy wyższej, czyli to, co tutaj się dzieje, to ona, to dużo tych osób po prostu nie wie, co się dzieje tak naprawdę i sprawdza sobie tak po części pewne rzeczy i tam powtarza jeden po drugim. A tak zwani rządzący tym wszystkim, <laughs> to już jest zupełnie inna sprawa. I teraz tu chodzi o tak zwane frakcje przejmujące na Ziemi pewne, czyli żeby tutaj coś mogło funkcjonować, no to też trzeba wprowadzić nowe informacje. I teraz taka Ashayana, no to jest Poziom, zresztą tutaj ci, którzy nie mają jakby tego widzenia, to oni tego nawet nie zobaczą, co tutaj się dzieje. Zresztą w sumie nie wiem, czy ja bym chciała w takim towarzystwie być, ale i tak będziemy razem, no bo inaczej się nie da. Po prostu oni będą mocno uszkodzeni po czymś takim. To jest jedna sprawa. Drugą sprawą jest tutaj, są pewnego rodzaju cywilizacje, które też wchodzą z jakimiś trochę, czyli z tak zwanych półbogów, którzy proponują różne rozwiązania. Zresztą mówią tam na przykład o wymiarach siódmym, ósmym, dziewiątym, jakieś astrusy, jakieś e, dziwne rzeczy, jakieś wybrane pary na ziemi. W ogóle wszystko jest jakieś chrystusowe, super, zajebiste i w ogóle wszystko będzie na nowo. E, Stare odpadnie, nowe zostanie. I teraz e, w trakcie tak zwanego um, aktywności Słońca nasza szyszynka trochę inaczej funkcjonuje. Jest to po prostu normalne, że ona dostaje więcej jakby ładunku tak zwanego <laughs> rozświetlającego i ludzie dłużej, du, dużo widzą. Można im jakby w pewnym sensie włożyć nowy program. W pewnym sensie. W pewnym sensie, a nawet bym powiedziała, że jest to jakby bardziej możliwe. I teraz ktoś, kto więcej wie, są istoty, które więcej wiedzą i są też światy, w których też są elementy tak zwane wyższego mentalu lub zarządzania istotami, które żyją na takim, ta, takiej planecie jak my. Tutaj są dość trudne warunki, dlatego że ludzie w pewnym sensie nie zgromadzili się jeszcze w taki jeden cały, że tak powiem, organizm, który wspólnie jakby funkcjonuje. Wiem, że to źle brzmi, bo każdy by chciał być indywidualny, ale generalnie ci, którzy jakby patrzą na to z góry lub z boku, mają do dyspozycji po prostu propozycje dla niektórych. I teraz w momencie, kiedy można się umówić na jakiś jeden dzień lub jakiś okres czasu, no to w pewnym momencie można również pootwierać pewne furtki, portale lub elementy, które mogą jakby istoty, że tak powiem, zaklasyfikować do danych e, przyszłych wcieleń nawet ewolucyjnych. Jest to całkowicie jakby normalne i w pewnym sensie robione, że tak powiem, w tak zwanym wszechświecie takim ewolucyjnym. I teraz te rzeczy no, muszą być jakoś podane. Tutaj um, też aktywność, czyli um, jeszcze wcześniej mówiłam o tym, że zbliżamy się do centrum galaktyki, potem wszechświata, tak to można ująć. I byliśmy jakby na takim kursie, w którym jest coraz więcej jakby tej energii, która, która jest odbierana jako właśnie plazma, jako coś, co zmienia nam system komórkowy, naprawia D N A, jest pełno podań różnych elementów i tak dalej. To są rzeczy, które nam się wydaje, czyli raz jest lepiej, raz jest gorzej, inni umierają, inni na przykład się rodzą i tak dalej, czy w tym czasie na przykład nie należy się za bardzo rozmnażać. Tutaj jest też dużo śmierci tak zwanej lokalnej i tak ogólnie. Wybuja, wy, wybuchają konflikty, jest po prostu wybuchowo i tak jakby nieprzewidywalnie, dlatego że to jest od słońca po prostu. Słońce ma taką właśnie właściwość. My zależymy od słońca. To jest takie coś. I teraz czy, czy ten, że tak powiem, przeskok linii tak zwanej negatywnej na pozytywną, ani jedna, ani druga nie jest dobra. To jest kwestia tylko tego, że jeżeli miałoby tak być, to generalnie musiałoby to być sterowane. Czyli mamy dalej jakąś propozycję. Tutaj nie ma nic boskiego, ani jakiegoś bardzo wyjątkowego. W pewnym sensie, czy ty jesteś w stanie na przykład zadecydować, na której jesteś linii? Wróćmy do na przykład Ashayany, ewentualnie sławnych książek, które są podane z jakichś specjalistycznych płyt. No i teraz też te elementy mnie zawsze zastanawiały, skąd one się w ogóle wzięły, co one w ogóle tutaj zrobiły na tej przestrzeni, jak one się w ogóle mają, czyli właściwie jak można na przykład, czyli zagwarantować komuś, że ta wiedza jest na przykład bardzo jakby okej, albo że ona należy ją, ją iść. Ja się wcale nie dziwię na przykład, że ludzie, którzy jakby nie mają jakby pomysłu na, na przykład na swoją duchowość, biorą się na przykład za coś takiego. I to też jest bardzo interesujące, bo tam na przykład e, większość osób jest e, też przekonana, że jest właśnie z tego wybranego jakiegoś, e, nie wiem, e, już nawet nie pamiętam, z tych wszystkich linii, jakichś takich bardziej boskich i tak dalej, i to wszystko jest takie super i, i że oni są też oszukani. I teraz tutaj wpływ tej, tych książek ma na przykład bardzo duży taki, taki wpływ, który jest jakby niewiadomy, bo na przykład ci ludzie sobie żyli i na przykład dowiedzieli się o czymś i na przykład są jakby w braku.
I w tym momencie, kiedy na przykład czekają na ten dzień, a ten dzień może za chwilę, znaczy on na pewno za, za chwilę nastąpi, jest to element, który generalnie jest no, oczywisty, że będą na przykład myśleli, że przejdą, a potem się okaże, okaże, że na przykład nic się nie stało. I teraz ja jestem ciekawa, jak to będzie rozegrane. No bo co tutaj się jakby wydarzy? Przy takich elementach społecznych wręcz, czyli manipulacji tłumem, nie można jakby przewidzieć, <laughs> czy, czy można przewidzieć, jak ci ludzie zareagują. Jak na przykład też się energia podniesie, co tu się będzie działo. Co prawda, jeżeli miałoby to iść w dobrym kierunku, no to nie widzę problemu, prawda? Bo wtedy można na przykład coś na przykład wykreować. No bo patrząc na przykład na ludzi i oni na przykład sobie tam żyją, coś robią i pewne elementy duże, czasoprzestrzenne muszą się jednak wydarzać. One się wydarzają bez względu na wszystko, czyli ktoś tym ewentualnie jednak zarządza. No i teraz tutaj możemy mieć w pewnym sensie dla tych, którzy są bardziej tacy oświeceni, zauważalność tego, czyli nie dajcie się na przykład nabrać na, na coś, co na przykład może być też sterowalnością. Tutaj bardzo chętnie ci, którzy mają, czyli takie braki, powiedzmy, w swoim życiu, chętnie biorą te najlepsze rzeczy, które są im podawane na przykład w tych książkach. Że byli kreatorami, że im ktoś coś zabrał, że jednak też, że, że wrócą do tego, że to będzie wspaniale i tak dalej.